Piotrek, co ty robisz?
Gram.
W co grasz?
W Pokemony.
Ty weź nie graj w Pokemony, tylko, tylko zagraj w Pokemona. Dasz radę?
A dam radę chyba.
No jak złapa złapałeś się wszystkie?
Sprawdźmy.
Okej. A jest tam tekst?
Jest. Potężny być naprawdę chcę, jak nigdy dotąd nikt. Obrałem w życiu ważny cel, chcę złapać wszystkie z nich. Kraj przemierzę wzdłuż i wszerz, odnajdę w sobie moc. Świat Pokemon zrozumieć chcę, odnajdę wszystkie, bo Pokemon to właśnie, to właśnie ty. Odwaga nam doda sił, trenuj ze mną, nadszedł czas. Pokemon, czy już wszystkie masz? A,
Nie, to weź, lepiej graj w takie Pokemony.
dobra.
<laughs>
<laughs> Ale polajkujcie mój kanał i zasubskrybujcie. Gdzie to mam?
Piotrek, a ile ty już masz tych Pokemonów?
No? To? Tyle, ile ty nie masz. Nie mówi się o tych Pokemonach, które się ma.
Dżentelmeni nie rozmawiają o Pokemonach.
Gentleman Pokemona.